Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na recenzję coolera CoolerMaster V8 GTS. Tego coolera wprawdzie jeszcze nie ma w sprzedaży w Polsce, także jeszcze na półkach sklepowych się nie ukazał, ale sądzę, że obejrzenie recenzji przed jego zakupem jest dobrym pomysłem, także zapraszam na mój film. Cooler mamy już zamontowany, także w sumie zacznijmy od samego montażu. Nie jest on zbytnio skomplikowany, natomiast dość upierdliwy, a to dlatego, że cooler montujecie dokładnie w tej samej postaci, w jakiej wyjmujecie go z opakowania. Także żadnych elementów z coolera nie zdejmujecie w celu jego zainstalowania na płycie głównej. I nie jest to może zbyt skomplikowane, ale dość upierdliwe, a to dlatego, że niestety, ale musicie wyjąć płytę główną z obudowy. W obudowie nie uda Wam się tego zrobić i również będziecie zmuszeni wyjąć pamięci ze slotów. Wszystko dlatego, że te śruby tutaj przykręcamy dołączone do kompletu kluczem i dostęp nie jest zbytnio, że tak powiem, wygodny. Sama budowa coolera, trzy wieże, czyli mamy dwie dokładnie takie same jak ta tutaj, po przeciwnych stronach coolera, połączone z podstawą dwoma rurkami cieplnymi 6 mm. Także drugą wieżę mamy w tym miejscu, dokładnie taka sama. I trzecia wieża jest po środku, tutaj widać dokładnie finy, połączona z podstawą czterema rurkami cieplnymi, czyli mamy w sumie 8 rurek cieplnych 6 mm niklowanych, a wentylatory znajdują się pomiędzy tymi wieżami, one są zamocowane na takim czarnym korpusie, jak widzimy, na którego górze mamy logo Cooler Mastera i również nazwę własną, czyli V8 GTS. Sama podstawa, trzeba o tym wspomnieć, jest to Vapor Chamber, czyli mamy w środku płyn, który równomiernie ma rozprowadzić całe ciepło po rurkach cieplnych, zwiększając oczywiście efektywność coolera. A wentylatory posiadają samosmarujące się łożyska, co również powinno wpłynąć na cichą ich pracę, czyli tutaj łożyska są zanurzone w specjalnym oleju, oczywiście zabezpieczone specjalnymi uszczelkami, tak aby ten olej nie wyciekł. Wentylatory są podświetlane na kolor czerwony. Tutaj mamy diody, niestety niechlujnie dość zabezpieczone, zaklejone. Nie będziecie tego widzieli wprawdzie u siebie w obudowie, natomiast no, nie wygląda to zbyt apetycznie, że tak powiem. I jeżeli chodzi o kompatybilność z pamięciami, mimo że wieża zasłania, przepraszam, delikatnie nawet trzeci slot pamięci, zobaczcie, nie ma tu problemu, ponieważ wysokość radiatorów 57 mm, czyli naprawdę wysokie radiatory możemy pod tą wieżą zamontować. Kompatybilność z pierwszym slotem PCI Express za chwilę się przekonamy, także ja za chwilkę zamontuję kartę graficzną i zobaczymy, jak to wygląda. Zanim to jednak zrobię, Tutaj pokażę Wam, jak mamy podłączone wentylatory, czyli mamy podłączone pod rozdzielacz 4 pin do 2x4 pin, wszystko podpięte pod jedno wejście na płytę. Kable są tutaj, nie tyle kable, co ten rozdzielacz jest opleciony. Tak naprawdę jest taka koszulka założona na niego, nie są to oploty, a same kable od wentylatorów, zobaczcie, są również w takich czarnych koszulkach. Teraz, jak powiedziałem, zamontuję kartę graficzną i zobaczymy, jak wygląda tutaj sprawa z kompatybilnością. Jak widzimy, jest dosłownie na styk, także korpus tutaj coolera dotyka delikatnie do PCB karty. Niemniej jednak kartę zainstalować można, jest to możliwe. Niesie to za sobą niestety mały dyskomfort, a to taki, że całe ciepło oddawane przez PCB karty będzie zasysane bezpośrednio przez cooler, co z pewnością wpłynie na podwyższenie delikatne temperatury na naszym procesorze. Teraz przejdziemy już do pomiaru głośności wentylatorów na naszym coolerze w czasie spoczynku. Zobaczcie również, jak one są podświetlone. I warto dodać, że jako jest to, ja to nazywam jednostka kompaktowa, jesteście na te wentylatory skazani, także raczej nie wymienicie na jakieśkolwiek inne. Warto też o tym wspomnieć. Także przechodzimy teraz do testów głośności w czasie spoczynku. Zanim zmierzymy sobie poziom głośności, zerknijcie na podświetlenie wentylatorów. Zrobię taką małą rundkę dookoła. Tu jest góra. Oczywiście kwestia gustu, o gustach się nie dyskutuje, komuś się może podobać, komuś nie. Dodam jeszcze jedną rzecz, że o ile wentylatory są dość ciche, to wydają taki delikatny świst, który mnie troszkę drażni. Pewnie dlatego, że mają wieżę z obydwu swoich stron i to powoduje lekki ich świst. Zobaczmy na obroty jeszcze wentylatorów. Około 780-790 na minutę. Teraz odpalimy lampy i zmierzymy sobie poziom głośności 40 cm razem z otoczeniem i z zasilaczem. 36,4 dB, czyli całkiem cicho. Jak mówię, trochę denerwujący jest dla mnie akurat ten świst, nie wiem, czy każdemu będzie to przeszkadzało. Teraz przejdziemy do pomiaru już, obciążymy sobie nasz procesor, przejdziemy do pomiaru temperatur i poziomu głośności pod obciążeniem Prime 95. Zapraszam. Czas zerknąć na wyniki. Sprawdźmy sobie temperaturę w naszym pomieszczeniu 22,4 stopnia Celsjusza. Obroty naszych wentylatorów na kulerze 1245. Procesor dokładnie tak samo podkręcony jak w poprzednich testach, czyli 4,5 GHz, napięcie 1,248 V, 4670K Haswell i piątka. Maksymalne temperatury uzyskane 63, 66, 61, 58, czyli całkiem znośnie i przyjemnie. Teraz sprawdźmy sobie, czy tak samo będzie w przypadku głośności.
Około 45 dB, także cicho nie jest, Wam powiem, i to słychać faktycznie dla ucha już dość nieprzyjemny szum wentylatorów. Także teraz przejdziemy sobie do wykresów i do podsumowania. Zapraszam. Drodzy Państwo, czas na krótkie podsumowanie, także zacznijmy może od samego wyglądu i designu tego coolera. Powiem tak, możecie go albo kochać, albo nienawidzić, czyli może Wam się spodobać, albo nie. Są tylko dwie opcje moim zdaniem. Cooler ma delikatnie wygląd taki futurystyczny, jak widzicie, to jest jedna bryła, także tak naprawdę kompaktowa budowa. Nie możecie niestety wymienić w nim wentylatorów, co również uważam za minus, ponieważ czasem, jeżeli nam się nie podobają wentylatory dołączone do coolera, możemy sobie zmienić je na inne, na przykład na cichsze. Także tutaj nie mamy zbytniej możliwości kombinacji, również nie mamy możliwości moddingu, ponieważ jesteśmy skazani na ten cały korpus jak gdyby zamontowany na tym coolerze. Także tutaj tego nie zmienimy z pewnością i nie każdemu może to odpowiadać. O gustach się nie dyskutuje, także tutaj tą kwestię zostawiam otwartą. Jeżeli chodzi o podświetlanie naszych tutaj wentylatorów, możemy to na szczęście wyłączyć, także jeżeli ktoś albo jeżeli komuś nie odpowiada kolor czerwony, albo też nie lubi podświetlania na wentylatorach przy coolerze, możecie sobie to wyłączyć, co zaliczam na plus, niewątpliwie. Jeżeli chodzi o głośność wentylatorów, jedynie co akurat tutaj mi się nie podobało i powiem, muszę to powiedzieć, świst taki delikatny wentylatorów, słychać to definitywnie, sądzę, że na filmiku również to usłyszycie, także tutaj to było dla mnie coś dość denerwujące. Nie wiem, czy trafiła mi się akurat taka sztuka do testów, czy też akurat ten typ tak ma. Moim zdaniem ten typ tak ma, ponieważ mamy wieżę z obydwu stron wentylatorów i to może powodować właśnie takie zjawisko. Podczas obciążenia niestety jest głośno, 45 dB. Dodam tutaj, że testowałem oczywiście tak samo jak wszystkie inne kulery, czyli na standardowym ustawieniu wbudowanym w płytę, czyli tutaj chodzi o wyjścia czteropinowe na zasilanie wentylatorów na kuler na procesor. Możecie sobie tutaj zmniejszyć obroty spokojnie. Robiłem taki test, oczywiście to nie było tutaj pokazane w teście, który przeprowadzałem dla Was, ponieważ jak mówię, chcę przeprowadzić testy dokładnie tak samo jak w przypadku innych kulerów, także nie będę tutaj robił jakiegoś zamieszania. No, ale przeprowadziłem test z mniejszymi obrotami wentylatorów, gdzie było naprawdę bardzo cicho i temperatury były cały czas bardzo przyzwoite. Jeżeli chodzi o nasze testy, tutaj zobaczcie, temperatura razem z otoczeniem 62 stopnie, czyli naprawdę nisko, a delta po odjęciu oczywiście temperatury otoczenia 39,6 stopnia, czyli naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Dalej, kompatybilność z pamięciami RAM. Nie ma również bólu, ponieważ każda praktycznie pamięć na rynku dostępna wejdzie pod naszą wieżę, mimo że ona zasłania nam sloty pamięci. Mamy 57 mm miejsca, także spokojnie wystarczy. Nie ma problemu z kompatybilnością, jeżeli chodzi o kartę graficzną w pierwszym slocie. Oczywiście tutaj korpus coolera dotyka do PCB, ale jako iż jest on plastikowy, nie powoduje żadnych zwarć, tutaj nie będzie problemu. Natomiast za tym idzie jednak mały minus, a to taki, że całe ciepło, jak mówiłem wcześniej, oddawane przez kartę będzie zasysane przez cooler, także jeżeli macie taką możliwość, ja bym tą kartę jednak przesunął do slotu niżej PCI Express, żeby mieć spokój i tutaj zyskać troszkę na temperaturach procesora. Kompatybilność z podstawkami. Każda podstawka praktycznie na rynku bez problemu będzie kompatybilna, czy ten cooler będzie kompatybilny z podstawką każdą na rynku, poczynając od Intela 775, kończąc na 2011, tak samo AMD, czyli AM2, AM2+, tak dalej, tak dalej, plus FM1, FM2. Co jeszcze bym tutaj chciał powiedzieć o tym coolerze? Instalacja. Niestety nie jest, znaczy nie jest ona może trudna, tak powiem, natomiast dość niewygodna. Musimy niestety wyjąć płytę zabudowy, przydałoby się wyjąć również pamięci, żeby mieć lepszy dostęp i tutaj to jest niezbyt wygodna opcja, także tutaj za to daję minusa. Cena coolera, słuchajcie, jeszcze nie jest dokładnie mi znana, jaka będzie na polskim rynku, w polskich sklepach, ponieważ ten cooler jeszcze nie jest dostępny w sprzedaży. Niedługo powinien być, także bądźcie cierpliwi. Słuchajcie, tyle ode mnie tak naprawdę i ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.